Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj w SnowRunnera, gramy i Białą Dolinę dalej ogarniamy. Jak widać, złomowisko nam się tu zrobiło, tego jest tu aż normalnie miło. W poprzednich gdzieś tam odcineczkach zadanie wykonywaliśmy i tymi wszystkimi samochodami tu przyjechaliśmy. Ale tu teraz na dzisiaj zadanie czasowe do zrobienia mamy, więc jeden z tych aut powybieramy. Ponieważ wyboru no nie mamy tu wielkiego, koleżanko i kolego. Ja skautem sobie tu przyjechałem, bo tu cysternę do tankowania miałem, więc ją tu odebrać przyjechałem. No a teraz co robimy? Auto sobie zamienimy. International Transtar. No to jest auto typowo szosowo-drogowe. Caterpillar CT681 to jest nasze stare auto, które gdzieś już wcześniej tam mieliśmy, co tu trzy osie montować chcieliśmy, a Caterpillar CT680 jest to auto zakupione tutaj właśnie gdzieś tam na początku Białej Doliny i to auto sobie wybierzemy. Teraz na mapę sobie spojrzymy. Na mapie zadanie do zrobienia, prognoza pogody mamy. No i co tutaj oglądamy? W okolicy mamy trzy stacje pogodowe, ale nie możemy pobrać z nich żadnych zdalnych odczytów. Teoretycznie powinieneś pobrać jakieś dane, jeśli podjedziesz w okolice przyczepą serwisową. Punkt meteo, pierwszy punkt do ogarniania, drugi punkt gdzieś tu i trzeci o tu. A serwisowa przyczepa oczywiście stoi niedaleko nas. I to jest wszystko ta sama przyczepa, także tą przyczepę zapinamy, zadanie akceptujemy i do punktów pojeżdżamy. Jak już na mapie jesteśmy, to sobie tutaj punkty wrzucimy i oczywiście jakoś tutaj pojedziemy. Dobra, tu na drogę, tu gdzieś do punktu, no i w sumie chyba na drogę wrócić będziemy musieli. Tu tą drogą dotąd gdzieś dojedziemy. Gdzieś tu sobie wyjedziemy, tu asfaltem, kurde, nie wiem teraz jak, bo ja to do tego zadania pierwszy raz podchodzę, także na pewno gdzieś dotąd dojechać musimy i potem drogi na punkt poszukamy. Z punktu oczywiście z powrotem wracamy, tutaj w tą drogę sobie poskręcamy, no i gdzieś do tej drogi jak dolecimy, to na ten punkt drogi poszukamy. Tu widać jest straszna, ostra góra, aż normalnie cud maniura, tylko przez te małe drzewka myślę, że jakoś radę damy. Zobaczymy, co zdziałamy. Na złoto 7 minut potrzebuję. Czy w tym czasie coś zmajstruję? No to zobaczymy. Dzisiaj właśnie to zrobimy. Gdyby się przypadkiem nie udało, aczkolwiek nie, no.
Najgorsze będzie wysypywanie. Jeżeli się nie wysypiemy, a spokojnie dojedziemy, to zadanie zaliczymy nawet na brąz, a to zrobimy. O, przyczepa została odblokowana, znaleziona, więc oczywiście przyczepę dołączamy. O, za daleko? No co jest, kolego? Dobra, stój. Pokaż mi teraz. Dobra, przyczepa jest dołączona. <clears throat> Niech będzie już tutaj targona. Już ją tutaj wytargamy. Tylnymi osiami się w polu zatrzymamy. Od razu AWD. Aż normalnie mi się chce. Nie wiem, czy niskiego biega. Dobra, tak to działa. Aż normalnie chluba chwała. Pokaż mi zadanie. Jest i śmig. Akceptowanie. Ło, i przyczepę mi oddupiło. Aż normalnie jest niemiło. Dawaj. Dawaj, dawaj. Kurde, to jeszcze przyczepę sobie muszę w tym czasie pozapinać. Nie ma co się tutaj wzdymać. Dobra, cyk. Pokaż, nie, nie pokaż zadanie. Funkcji szybko, przyczepy, dołączanie. I lecimy, i lecimy na całego, koleżanko i kolego. Pyk. Ogień z rury, przód do góry. Kurde, ale teraz mnie wdupili, ale mnie tu załatwili. Ja przyczepę se przygotowałem, a oni mnie tak tutaj. Mam nadzieję, że po tego zadania, tych danych odczytania nie będzie tej przyczepy tu z powrotem resetowanie, nie? Bo to będzie w jakimś dupnym planie takie tutaj działanie. No i oczywiście wystarczy w pole wjechać, a nie, że ja jeszcze będę tam do przyczepy drałował i jakieś mechanizmy tam, kurde, uruchamiał. Dawaj. Ej! Jedź normalnie. Aż się chce. Łe. Szczelaj ta tu zapinara. Ciągnij mnie tu rura stara. Zobaczymy, czy ten Caterpillar, no on się ładnie sprawdzał, nie? W tamtym zadaniu. Bardzo fajnie pojeżdża. Jest dosyć szybki, ma wysokie biegi, także no dobra jest maszyna, nie? Dobra jest maszyna. Cudów tutaj może nie ma, ale o, nie, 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 tu, z powrotem, z powrotem, chłopie. Tam przy lasku polecimy. Bo zaraz się, kurde, na środku to wdupimy. Punktów do zaczepiania mieć nie będziemy. I na ostro, kurna. W polu zostaniemy.
Dobra. Dawaj tutaj. Blokadę. No i ciągnij ostro się. Lineczka. I ostra jest jazdeczka. O, widzę, piękne tereny tutaj mają. Pięknie nas tu załatwiają. Ale ty, no. Gdzie oni tu? No i oni taką przyczepę serwisową? Tu wtargać kazali? Czy oni kurne oszalali? Aha, ta przyczepa już się zaczepiła. Ale piękna moja miła. Łe, no zaczepiaj. Łe, to złota to raczej tu nie zdobędziemy. Dobra, ale patrz do przodu jak jedziesz, bo pojedziesz zaraz jak patrzysz, nie? Ja widzę, że ja się między te drzewa tu wdupiłem. Ale nawet nie marzyłem, że tu będzie takie ostre pojeżdżanie, no panowie i panie. Tak, ręczny jak zaciągnę, to na pewno. Na pewno do przodu pojadę. Ostro zaraz tutaj wprawię. No i? Tak, takie choinki to ty se możesz czepiać, no. Nie ma przecież co za narzekać. A za tą stację pogodową to nie łaska? No wydupiaj mi z tymi choinkami. Wszystko dobrze między nami? I co, jeszcze kurde powiedz, że to przyczepa musi tu wjechać. Co za chłopy, nie kumate. No, odczytała. Dla niej teraz pierwsza chwała. Ty, ale przecież ile czasu ja już straciłem. Czy oni poszaleli? Że oni mnie tak tutaj werżnęli? Tutaj jakieś inne drogi mamy? Gdzie i jak my podjeżdżamy?
Ojeny. No przecież ja tu nie wydupię, no co za trupie. Co 7 minut to ja pierwszy punkt mam zdobywanie. A gdzie tu reszta, mój miły panie? Co my tu za maszynę do tego potrzebujemy? Zaraz kurna se pojedziemy. Chwytaj, że to porządne drzewo, panie kurna. No ja widzę, że z drzewa, a gdzie tu jeszcze tam gdzieś pod górę? O, żeż kurna, aż maniurę. Mhm. Tak, na pewno. Na pewno tu wydupię. O, żeż ty no stary trupie. Dobra, wysyp ją w ciul. Tą przyczepę, nie kumatą. Leć no tutaj. Pojeny. Ta. Na pewno. Ale kręć, chłopie, gdzie ty jedziesz? No przecież to jest za ciężkie, kurna, wyzwanie. A gdzie tam jeszcze pod górę? No gdzie ty zaczepiasz, chłopie? No. No ty mój, ty mały chłopie, zaraz cię tu zaraz zdropię. Kurna, auto niby dobre miałem. Tylko może źle za tą akcję się zabrałem. Jeszcze mega jest pytanie, gdzie tu drogi wyjeżdżanie. Ta, te choinki małe to na pewno będą dobre do chwytania.
Ło, panie. Ja nie wiem, czym tu trzeba. Dajcie znać mi w komentarze, czym tu jeździć będzie w darze. Przecież to w tych terenach to ja nie wiem, co sobie radzi. Niech mi kto tu co poradzi. Czym tu kurna jeżdżać mamy? Jak to zadanie na złoto wykonamy? No ciul, no grunt to, żeby się nie wysypać, nie? Reszta to jest do poogarniania, takie tutaj mega zadania. O, tam się od razu zapnij. No kurna, jak ty będziesz za te cienkie drzewka się chytał, to na pewno wydypiał. Punkty mi zniknęły. O kurde. Ale czasowa mega porażka. A gdzie tu jeszcze tam dla wuja Staszka? Jeszcze do góry jak wjechać musimy. Co my tam, jak my tutaj zrobimy? Dawaj tutaj. Wyłączaj te kurde dyferencjały. Jedź na ostro. Dla mej chwały. Dla wszystkich, którzy mają ochotę na oglądania, niech będą może odcinka przyspieszania, bo tak naprawdę mega ostra jest zabawa. Dla mnie musi być skupianie, żeby było podjeżdżanie. Jak widać, brąz zdobędę. Brąz już mam. W jakim czasie tego nie wykonam? No dajcie znać mi komentarze, co i jak się tu wydarzy. O, tutaj widzę, że chyba tędy jechać musimy, bo inaczej to tam nie wbijmy. Także ja robię małe skupianie i zaliczam kolejnego punktu zadanie.
One look, the heat is rising. I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to The ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is falling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down. If I should stay or be.
No i w końcu się udało, kolejny punkt się pozaliczało, ale 15:40 na zegarku. No normalnie szok i niedowierzanie. I jeszcze paliwa musi być tankowanie. Gdzie ten ostatni oni punkt wbili? Czy oni normalnie mnie tutaj ochrzcić chcieli? Kurde. Gdzie oni te punkty powbijali? Co oni tutaj podziałali? Ja widzę, że jak my dobrze się tu nie chwycimy, to se mało co zrobimy. Moment. Może tym punktem tu? Bo jak ja będę strzelać tak z automatycznego tutaj linki przyczepiania, o, to są drzewa do wykarczowania.
If I should stay or
No i dobra, czy to zrobimy, czy 20 minut zaliczymy? 20 minut, właśnie się to stało, właśnie to zadanie się pozaliczało. Oczywiście akceptuję, w tym momencie wam dziękuję. Wielką porażkę w tym momencie odkryłem i w sumie się nad odcinkiem długo zastanowiłem, czy go wrzucić, czy go dać. Nie ma tutaj co gadać, gdybyście do końca ze mną wytrzymali, komentarz chętnie jakbyście napisali, jakim autem tu pojeżdżać, jak to zadanie na złoto wykonać. Dziękuję wam za oglądanie, już w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Pobawimy się wspaniale. Do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!